Drodzy Państwo, dzień dobry. Ja nazywam się Spiralus i witam Was na kanale End Game. Ze mną jest Pulchny Niedźwiedź. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bardzo pięknym, spokojnym i takim dającym dużo radości w serduszku temacie, jakim jest...
Jedzenie. I, I mam pytanie do ciebie, bo właśnie zamawiam sobie z K F C i nie wiem, co wybrać.
<laughs> Tak. No.
Grander Big Box, Zinger Burger Box, Twister Big Box, Mega Pocket Bo- Big Box czy Currito Big Box? I zanim powiesz, że K F C nic, to, to właśnie, o właśnie.
Zdecydowanie... Nie, nie, zdecydowanie Currito z dodatkowym serem, bo grandery się popsuły.
Boże, ale Currito? Ty naprawdę jadasz Currito?
Ja dam...
Ostatnio stałem z dziewczyną przed K F C, spojrzeliśmy na to i Zosia zadała mi pytanie, czy ktokolwiek w K F C kiedykolwiek to kupuje?
Ale grander się popsuł.
Dosłownie to. Ja powiedziałem, no, chyba.
Spiral.
I teraz już wiem, że ty, no właśnie tacy ludzie jak ty.
<laughs> Dobrze, to drodzy Państwo, teraz idziemy pogadać już o konkretach, ale najpierw intro.
Albym se postreamował na takim Twitchu, nie? Gdyby nie to, że Twitch uważam, że, że moje konto jest skradzione i jestem kłamcą i oszustem. A bym se postreamował.
A, ale czemu mówisz, że jest aż tak źle? Tak, że... że...
Aż tak, jest moje konto, czy nie mogę, ale nic z tego nie mam, bo, bo moje konto to jest, jest oznaczone jako <clears throat> konto oszusta, więc no. I to podejrzewam, że to jest błąd, bo widziałem, że na Twitterze jak zagraniczni mieli ten sam problem, mniej więcej w tym samym okresie napisali do, na Twitterze tam do Twitcha i Twitch powiedział, o rzeczywiście mieliśmy błąd w systemie. No niestety w Polsce Twitch tak nie działa.
No to faktycznie dziwnie. Ale no to, to teraz jakie ty masz opcje w sumie, żeby konto odzyskać?
No.
Nie masz żadnego, nie?
Żadnej. Nie, znaczy, no, mogę pisać im co miesiąc odwołanie, ale to roz-, rozważa bot, a bot odpisuje za każdym razem, że nielegalne bitsy jakieś tam przelatywały przez moje konto. A, nie, a ja ciągle pytam, ale o co chodzi? <laughs> Ale po prostu jakiś, nie wiem, cokolwiek, jakiś, nie wiem, wyciąg, nie wiem, no dowód, cokolwiek, bo u mnie jest zero jakichkolwiek akcji w historii, nie? Więc no.
Powiem ci, to wszystko za karę, że nie zrobiłeś jeszcze swojego Evokera. Patrz, ja już swojego zrobiłem, zobacz jaki on jest piękny.
Ja nawet Dragonflight nie kupiłem, stary. Bym sobie może i pograł teraz na dniach z, z właśnie z Zosią, ale nie mamy Dragonflighta i teraz sobie przypomniałem, że w sumie to miałem mieć Dragonflighta. Już tam w, w, już pal licho jaką wersję, ale miałem mieć i, i nie mam.
No, no dobrze, ale no to powiedz mi taką rzecz. Czy ty się cieszysz, że wyszedł Dragonflight, że jest pre-patch i zaraz będzie dodatek, jest Evoker? No bo mówisz, żebyś chciał se pograć. No to znaczy...
Czy się cieszę?
No?
Zależy, co, przez co rozumiesz.
No na przykład, czy, na, czy, czy masz takie uczucie teraz, że na myśl o tym, że możesz za chwilę odpalić WoWa, tak?
Powiem ci, jest to...
Załóżmy, że już masz kod, czy tam ode mnie, czy tam od jakiejś firmy, czy kogoś, dostajesz kod i możesz na przykład sobie stworzyć Evokera albo obejrzeć nowe talenty, pobawić się nimi.
No.
Jak, jakie są twoje emocje w tej chwili? Tak szczerze, bez beki, tak jest.
Eee, ale szczerze, szczerze, bez beki.
Tak, szczere, szczere, szczere.
Szczerze bez beki, to teraz uwaga, powiem coś kontrowersyjnego, za co większość ludzi, którzy grają w WoWa nałogowo i dalej go kochają, mnie znienawidzi, ale no nie jara mnie to, w sensie fajnie, że jest nowy dodatek, bo na pewno go ogram, tak? Na pewno sobie w pewnym momencie ten albo przedłużę.
No.
Na pewno zobaczę, jak to w finalnej wersji wygląda, bo grałem sobie już na alfie, yy, pograłem na becie, widziałem te lokacje, poznałem mniej więcej tę historię, ale no wiadomo, brakowało tam tego mięska, brakowało tych cinematików, brakowało tego, co najważniejsze.
No tak, teraz już są, ale no teraz te cinematyki jak wyszły, no to są takie, no...
No i też no są, no są, ale to
Inaczej, pamiętasz, jak graliśmy w Alfie i robiliśmy sobie ten początek tymi ewokerami? To, to, to chyba nawet robiliśmy jakiś film.
no.
No to generalnie jak przegrasz sobie ten początek, to wiesz wszystko. To nie musisz żadnych filmów oglądać, nie musisz niczego, to już masz cały, cały zarys fabuły. Nic więcej się nie dowiesz, robiąc cokolwiek innego.
Tak. Czy niczego innego nie oczekiwałem po tym dodatku, szczerze powiedziawszy, ale tak jak mówię, pod względem mechanik jestem jak najbardziej zadowolony, że to poszło w takim kierunku. Nie jara mnie to aż tak bardzo, jak podejrzewam takiego przeciętnego Kowalskiego.
<gasps> Epic upgrade! Ojojoj! Przepraszam, no.
Już tam przestań się jarać, nie przerywaj mi. Nie jaram się jak taki przeciętny Kowalski, który się...
Nie, nie jaram się. Już nie powiedzieć, że przeciętny spiral, bym się smutno zrobił.
Albo przeciętny Spiral, który jara się na nową klasę, rasę czy tam mechaniki, no bo ja za bardzo nigdy z tego powodu nie grałem, ja grałem dla historii. No ale rozumiem, skąd się bierze ta ekscytacja u tego typu ludzi. Jednakże, no nie sposób jest moim zdaniem nie zauważyć, że zainteresowanie Dragonflight jest o wiele mniejsze niż na przykład takimi Shadowlandsami, czy nawet B F A. I zanim ktoś powie, że ja tutaj tą informację z tyłka mam, no to tutaj, no wiecie, wystarczy popatrzeć nawet po ilości komentarzy, wyświetleń, łapek w górę nad pod różnymi filmami, tego typu rzeczy. I żeby zobaczyć, że hype na ten dodatek nie dorównuje na pewno hype'owi na Shadowlandsy.
Słuszna decyzja.
Może to dobrze, bo Shadowlandsy wyszły jakie wyszły, ale no moim zdaniem jest to jakiś znak.
E, wiesz co? Wiesz co, powiem ci tak, ale też zmieniła się grupa odbiorców, która potencjalnie jest teraz zainteresowana WoWem, bo mam wrażenie, że, że Dragonflight na tym etapie troszeczkę spowodował, że nowi odbiorcy bardziej casualowi, młodsi odbiorcy zaczęli się zainteresować WoWem i chcą zagrać WoWa, bo jest kolorowy smoczek, który mogą, mogą pobiegać. A, a myślę, że to korowe towarzystwo fanów trochę tak, no faktycznie.
Ja ci powiem, powiem ci, że Shadowlandsy zrobiły WoWowi wielką krzywdę pod względem właśnie tej społeczności, bo jeszcze wcześniej można było dostrzec, że okej, było źle miejscami. Ja będę mówił teraz z punktu widzenia samego lore historii, tak? Jako że siedzę powiedzmy w kręgach, którzy się tym, ludzi, którzy się tym interesują, dało się naprawdę tę historię w WoWie olać, popsuć, ale dalej siedzieli i dalej się interesowali.
Mhm.
Teraz jest tak, że pomimo tego, że zbliża się nowy dodatek, czyli wiesz, nowy dodatek zawsze wprowadza mnóstwo nowych historii, mnóstwo nowych teorii, to da się zauważyć, że ludzie są wyraźnie mniej tym zainteresowani. Niektórzy w ogóle się tym nie interesują. Nawet ja często dostaję komentarze, że no fajnie, spoko, ale w sumie to ktoś przestał się interesować na przykład, nie wiem, historią już na etapie dziewięć tam jeden czy coś w tym stylu. I
No tak, ale dziwisz się, bo po pierwsze po całej sytuacji z Jailerem i z, i z końcówką, i z tym, co się działo, i z tym, jak z- zakończyli sprawę z Arthasem, no, no to nic dziwnego, że korowi fani nawet his- tylko historii stwierdzili, ja pierdolę, mam dosyć, nie? No bo ile można i tak dalej.
Hmm?
A z drugiej strony, yy, z drugiej strony mamy teraz sytuację, gdzie wychodzi nowy dodatek. Fajnie, że nie jest kolejne world threatening zagrożenie, które po prostu yy, znowu wielki arcyzły, arcy zagrożony świat. Tylko mamy o wyprawa, o smoczki, o ciekawy świat, jakieś tam zagrożenie, trochę nawiązań do historii, tak delikatnie, sympatycznie. No i w sumie można by powiedzieć, że spoko. Tylko ja się zastanawiam, bo WoW wydaje mi się, że jest teraz w takim momencie, gdzie no coś musi zrobić, żeby to naprawić. Uważam, że jeśli chodzi o yy, od strony mechanicznej, nowe talenty, które gdzieś tam się naprawdę ciekawie zapowiadają, yy, nowy crafting, który też yy, myślę, że wprowadzi sporo fajnych nowości. To wszystko wygląda, yy, wygląda ciekawie, tylko pytanie, czy to wystarczy, żeby, wiesz, WoWa ponownie mm, nastawić na właściwe tory, takie jakieś tam hype'owe i, i żeby ludzie znowu chcieli grać i, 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 i żeby wrócił do tej swojej...
A widziałeś ten nowy cinematic, ten taki, tę zajawkę powiedzmy, bo to nie...
Tak, ale wiesz co, ja wiesz co powiedziałem, jak zobaczyłem ten cinematic?
Co?
Yy, to stwierdziłem, kurde, że mam flashback z ostatniego odcinka Rodu Smoka, nie?
Ja też miejscami, rzeczywiście tam, znaczy mało prawdopodobnym jest, żeby się wzorowali, no bo nie mogli, tak, oni to robili już dużo wcześniej, ale rzeczywiście bardzo podobne pod wieloma względami, ale ja miałem flashbacki z, naprawdę to bez żartu, jak wytresować smoka.
Nie, na pewno nie, ale...
Tam niektóre sceny były dosłownie kropka w kropkę z pierwszej części jak wytresować smoka, na przykład ten moment, jak ta Rashget, czy jak ona tam się nazywa, próbowała ciapnąć tą paszczą e, <laughs> czkawkę, chciałem powiedzieć, no tego jakiegoś tam typa, co tam leciał na tym smoku. To w pierwszej części jak wytresować smoka wyglądało to podobnie. Znów może przypadek, no nieważne. Grunt rzecz, że oglądając to, ja nie miałem wrażenia, że oglądam Cinematic z WoWa. W sensie to było takie okej, ładne, spoko, ale
Znaczy to chyba... A czy ja się dziwię, bo co to w ogóle było? Bo to tak... Ni to jakieś wprowadzenie, może nie wiem, roz... lekkie rozwinięcie tego, co było w tym cinematiku na zapowiedzi, no niby sympatyczne, ale ja do końca nie wiem, czym to miało być. Zastanawiam się, czy w ogóle oni wiedzą, czym to miało być, nie? Czy po prostu coś sobie zrobili na zasadzie, ej, a weźcie zróbcie jeszcze jeden cinematic, jak yy, dwarfka leci na, na smoku i będzie fajnie. I pokażemy Raszageta, żeby wszyscy wiedzieli, z czym w sumie walczymy. I to już być takie...
Trochę mnie to dziwi, bo wiesz, zrobienie takiego cinematika wymaga no, jednak dużego nakładu zarówno pieniędzy, jak i pracy, e, czasu.
Tak, kosztuje. Kosztuje pieniędzy i, kosztuje, i czas też, nie?
I za to, co oni zrobili, bo to nie był też krótki cinematic, korzystając z tych wszystkich funduszy, które przeznaczyli na ten cinematic, dało się zrobić coś znacznie, znacznie lepszego, coś na pewno, co zahypowałoby ludzi, bo ja mówię, oglądając ten cinematic, nie, nie złapałem hype'a, nie miałem takiego, kurczę, teraz koniecznie muszę grać w dodatek, ale z kolei, kiedy mm, pokazali cinematic z Saurfangiem, pamiętasz, na B F A, jak on tam stał i o Jezus, jak ludzie się jarali.
Ups. Pamiętam, o Jezu, jakie to było...
Czemu czegoś takiego nie zrobili? Ja nie mówię, że tutaj zaraz muszą...
Pamiętasz akcję z tymi, z naramiennikami wszyscy ściągali?
Dokładnie. Ja nie, ja nie twierdzę, że muszą zaraz tutaj robić...
Jezu, jaki to był klimat, stary. A Zappy Boy, wiesz, Saurfang, akcja z Zappy Boyem, no i potem słynne Mak'gora, gdzie, gdzie Saurfang zmierzył się z Sylvanas, no to był chyba najlepszy czas dla cinematików takich dodatkowych, które były, były w WoWie w ostatnich latach, nie?
E, tak. Teraz sobie wyobraź, że ten dodatek Dragonflight, zamiast dostawać ten cinematic, co został, bo myśmy dostali mm, także ten cutscenkę, jak Kalecgos przychodzi do mm, Khadgara, nie?
Tak, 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 ale to jest in-game, nie?
Są takie jakieś już hinty, jakoby, jakoby Khadgar miał w tym dodatku może umrzeć, coś w tym stylu, już w Shadowlandsach było powiedziane, że on się starzeje.
To już... Ale to już, to już, to już było przewidziane gdzieś tam od... Yy...
No to jeżeli Blizzard wie, że będą chcieli go powiedzmy uśmiercić, albo no, nawet jeżeli będzie miał coś ważnego w tym dodatku, to zamiast tego cinematica, który dostaliśmy z tymi smoczkami latającymi, zrobić ten cinematic tego Kalecgosa i Khadgara na tej grafice, tej renderowanej, czyli że Kalecgos w takim, wiesz, full wyrenderowanym yy, tego trzy D przychodzi do Khadgara, patrz na tego Khadgara, który jest taki stary.
Ale chyba Khadgara w ogóle jeszcze nigdy nie widzieliśmy w takim full trzy D, takim cinematicowym, no właśnie.
No nie. Patrzysz na niego, widzisz, że, nie wiem, że on kaszle czy coś, jak ten old warrior, jak ten stary wojownik, dosłownie, czyli mało się dzieje, ale to by wystarczyło, żeby ludzie złapali hype, moim zdaniem, bardziej by złapali tego hype'a.
Albo też zahintować jego następcę, bo w sumie nie, nie ma chyba następcy Khadgara, nie? Takiego...
No nie ma, nie ma. Znaczy to jest skomplikowany temat z tymi strażnikami, czy oni w ogóle są teraz, czy nie są, bo to a, jest temat rzeka. Ale to mówię, że
No nie, no pewnie Jaina najbliżej, nie? Ale Jaina trochę jest, wiesz, trochę jej odwaliło ostatnio.
mieli możliwość zrobienia czegoś fajnego, czegoś, co właśnie by podhypowało ludzi i nie wiedzieć, czemu tego nie zrobili. Tak jakby postawili na to, że patrzcie, smoczki, radość, uśmiech, ale czy to jest dobra droga, czy to sprawi, że ludzie stwierdzą, wow, muszę koniecznie polatać na moim smoku. W szczególności, że gdy zalogują się do Dragonflight i dostęp, dostaną dostęp do tego swojego pierwszego smoka, my już wiemy. Oni się dopiero dowiedzą, że to wcale nie będzie wyglądać jak ten cinematic.
Nie, nie, nie.
<laughs> O nie, tak sobie nie polatacie przez długi czas.
Znaczy ja się właśnie tro- ja się trochę właśnie boję reakcji ludzi, yy, kiedy wejdą do właściwej gry i po raz pierwszy odpalą Dragon Ride i będzie takie aha, i to, i to, to już, nie? I będą chcieli gdzieś tam se wlecieć, gdzieś se skoczyć i, i, i tyle, i nie będzie, no. <laughs>
No, będzie lipa, będą przez większość czasu biegać normalnie na ziemi, jakby na normalnych mountach. To, to też jest jakaś tam myśl Blizzarda, że tak to miało wyglądać, masz levelować ten Dragonflight swój, znaczy Dragon Riding, przepraszam, ale nie wiem, czy ludzie są na to gotowi. Nie wiem, czy nie będą płakać już na forach, nie będą, bo nie jest tak, że każdy jeden śledział betę, nie?
Będą, nie? Tylko...
Niektórzy będą mieli pierwszą styczność z tym dopiero w samym WoWie.
Znaczy powiem ci tak, że ci, co będą mieli pierwszą styczność, myślę, że będą w jakiś sposób oczarowani i będą się dobrze bawić. Myślę, że będą mieli pozytywne emocje. I myślę, że jeżeli ma nastąpić jakakolwiek forma, może nie niechęci, ale jakiegoś takiego wkurzenia czy zniecierpliwienia, to tak yy, myślę, że tak najwcześniej z dwa trzy tygodnie później, nie? I jest taka nadzieja, przynajmniej którą ja mam, czy nadzieja, taka, taka, taka myśl, że może w tym czasie zdążą faktycznie wszystko mm, ogarnąć i ten Dragonflight sobie rozwinąć i że jakby nawet jak ich coś wkurzy, to się będą dobrze bawili na wyścigach. Nie wiem. Nie wiem, bo ja, ja wiesz co, ja mam wrażenie takie ostatnio, że ja się zepsułem jako gracz WoWa. Na myśl w ostatnim czasie, jak miałem grać WoWa, to miałem takie, Boże, teraz wiem, że pewnie będzie hejt w komentarzach, to po co gram, ale miałem takie, Jezu, nie chce mi się, nie? To jest takie na zasadzie, czy ja na pewno chcę, czy ja mam ochotę, bo ostatnio na przykład dużo większą frajdę sprawiało mi chociażby czytanie czy nagrywanie materiałów o Diablo yy, i czekanie na Diablo, niż sama myśl, że wychodzi Dragonflight, nie? I teraz wiem, że to jest mega kontrowersyjne, yy, ale jak wyszedł ten prepatch teraz, bo tutaj właśnie tego dążę, i zacząłem, i w końcu zaczęło się coś dziać, tutaj ten Evoker, tu jakiś World Boss, takie, mówię takie, o, znowu się dobrze bawię, nie? Czyli mam taką nadzieję, że skoro ja, który gdzieś tam w pewnym sensie przez długi czas ostatnio byłem trochę WoWem zmęczony podejściem do, do tego, co się dzieje i jak Blizzard robi pewne rzeczy, to było takie, Jezu, nie chce mi się tej gry nawet odpalać, nie chce mi się już o niej czytać. Tak teraz złapałem takiego znowu bakcyla, w sumie jest sympatycznie. Fajnie się bawię, biegam ze smoczkiem, testuję sobie co nowego w różnych klasach, ten znowu się dobrze bawię. Nie wiem, jak to będzie dalej. Na pewno mówię, mamy tutaj gildię, będą, będą jakieś rajdy, będą M plusy, to też będzie wszystko spoko. Ale ja to mam.
Dużo zależy od kontentu, nie?
Mam to, mam to, więc, więc yy, skoro mnie, osobę, która już jest naprawdę starym boomerem i, i któremu dużo rzeczy się nie chce, znalazło się coś, co spowodowało, że odczułem taką radość i chęć, żeby do gry wrócić, to jest szansa, że, że ludziom też się spodoba, którzy są może nie mniej wymagający, ale na przykład mniej zmęczeni w pewnym sensie i bardziej im się jeszcze chce, nie?
Który będzie się pojawiał.
Także no.
Czy powiem ci tak, ja po swoich znajomych i ogólnie po kręgu graczy WoWa, którzy tam wokół mnie jakoś się kręcili, dostrzegam takie coś, że no wiadomo, i tak jak mówiłem, wszyscy wrócą na Dragonflight, zobaczyć, pograć, tylko no widziałem, jak to wyglądało przy okazji innych premier, czy Legionu, Befa, Drenoru, Pandarii, Kataklizmu.
Mhm. Mhm.
Ludzie na tygodnie przed jeszcze samym dodatkiem, oni już siedzieli, jarali się, czekali. Tutaj tego nie widzę, tutaj mam takie, że okej, fajnie, wychodzi, okej, pogram, nie, takie zagram, okej, wrócę teraz na chwilę, pogram, ale wszystko zależy tak naprawdę od tego, co będzie dalej.
No tak.
W sensie, jeżeli Blizzard rzeczywiście wziął jakąś lekcję, jeżeli rzeczywiście wiedzą, że content tutaj jest najważniejszy i wiesz, to, tak jak w Legionie to było. Wyszedł, wyszedł Legion, nie minął miesiąc, dwa, mamy pyk Karazhan, potem pyk kolejny content update. Oni muszą zrobić to samo z Dragonflight, bo jeżeli Dragonflight będzie miał takie przestoje jak Shadowlands, to koniec nawet smaczek zbierać.
Tak, znaczy inaczej, to jest, to jest wiadome, że muszą, muszą być regularne content patche. Ja na przykład mam cichą nadzieję, i że na tym etapie oni już mają przygotowane dziesięć jeden w jakimś tam większym stopniu, że będą gotowi, żeby...
Na pewno, oni dziesięć jeden pewnie mają już gotowe, tylko muszą jeszcze robić tam kolejne dziesięć dwa i to, kiedy dziesięć jeden wyjdzie, zależy też od tego, kiedy będą mieli dziesięć dwa gotowe, dopracowane i tak dalej. Zazwyczaj tak to wyglądało, nie? Że jak już wychodzi jakiś patch zero, no to ten kropka jeden jest na ukończeniu już lub jest ukończony.
No ja bym chciał, żeby tak było, nie? Ja bym chciał naprawdę, żebyśmy się nie musieli tym jakby martwić i stresować. I to uważam, że to jest taka podstawa, ten kon. Zresztą rozmawialiśmy o tym chyba w jednej z naszych pogadanek odnośnie WoWa, że, że jakby ta konsekwencja, jeśli chodzi o wydawanie kolejnych patchy, no to to jest, to jest podstawa absolutna, żeby, żeby to wszystko, wiesz, dobrze zadziałało, nie? Żeby ta, ta gra wyszła. No, no chciałbym w sumie. Gdzieś tam bym chciał, ale kurde, szczerze, będę z tobą zupełnie szczery i, i to znowu może się hejt na mnie posypać. Boję się, że pomimo, że w normalnych warunkach, gdyby Blizzard i WoW był bardziej regularny, jeśli chodzi o jakość, to Dragonflight przyjąłby się po prostu jako dobry dodatek, nie najlepszy, nie najgorszy, taki just okay, nie? A boję się, że po tym, co się działo, po tym, jak ludzie wielokroć się zawiedli i ile ich spotkało rozczarowań, boję się, że Dragonflight może być dodatkiem, który nie wystarczy.
Mam niestety podobne zdanie. Myślę, że Dragonflight może być niewystarczający, może być to za mało, żeby rzeczywiście przyciągnąć starych.
To, to nie znaczy, że to ja mówię, że będzie to zły dodatek. Chodzi mi o to, że może być za mało, żeby yy, przynieść to wygranko, którego...
On może być pod względem mechanik wybitny, porównując go do Shadowlands i naprawdę ludzie będą pewnie chwalić tutaj, wiesz, nowe talenty i tak dalej, ale pytanie brzmi, czy to będzie wystarczająco, żeby rzeczywiście ci, co odeszli, stwierdzili, dobra, ja będę teraz regularnie napierdzielał w WoWa, tak jak kiedyś, będę się dobrze bawił, bo mam wrażenie, że brakuje tu jakiegoś jednego elementu, jakiegoś takiego właśnie hype'u, który mogliby złapać. Być może jest to po części związane z historią, nie wiem, ja jako bardziej lore guy Mam takie teorie, że tutaj może już właśnie wchodzić ten element historii, bo jeżeli mamy, mamy tylko samą mechanikę, no to wiadomo, że nie wszyscy się tak samo podjarają i może właśnie tutaj jest ten problem, może tutaj jest ten pies pogrzebany, że brak jakiejś takiej naprawdę dobrej historii, która chciała, którą aż chciałoby się zgłębiać, sprawia, że ludzie nie łapią takiego hype'u. No wiesz, w B F A ludzie czekali, że coś się stanie, wiesz, tam Sylvanas, Saurfang, Lordaeron, Shadowlandsy, Sylvanas zapowiedział, że coś tam się dzieje i tu nie twierdzę, że to źle, że oni teraz wolniej to robią, ale no jednak powinni pokazać cokolwiek, co sprawiłoby, że chcielibyśmy czekać na dalszą kontynuację tej historii, a tak naprawdę to mam takie, no dobra, jadę na jakąś wyspę, nie?
No w sumie tak, w sumie tak. Umarłem.
Tam okej, fajnie, no.
Czekajcie, bo wiecie co, ktoś mi pisze, bo akurat nagrywamy to w trakcie mojego streama i, i tutaj mi piszą, że gada- powiedzieliśmy głupoty o, o, o Dragon Ridingu. Czemu powiedzieliśmy głupoty?
Czemu? Bo, bo, te, bo te runy? Ale to nie, to jest, to oni głupoty, twoi, twoi widzowie to są, są, oni żyją w swoich boksach.
Tak.
Tutaj nie chodzi o to,
Ja, nie, ja jakby zaznaczam, że nie wiem jak, gdzie, o co chodzi z tymi runami, ale ponoć te runy pozwalają szybciej levelować, tak?
oni, znaczy to tak w wielkim skrócie, ale tutaj to, to jest życie w swoim boksie.
Bo nie wiem.
To ludzie, którzy oglądają twój stream w tym momencie, czy oglądają te filmy, to są ludzie, którzy, nie oszukujmy się, oni wo-, śledzą WoWa, czytają o WoWie, to jest dowodem, bo oglądają ciebie, interesują się WoWem, no i jak wejdzie Dragonflight, to oni oczywiście, że będą wiedzieć dokładnie, co zrobić. Typowy Maciuś, który usłyszy, że jest premiera, a takich Maciusiów będzie za dziesięć milionów,
Aha, czyli mówisz o tym, że, że ta, aha, o to ci chodziło, że, że typowy Maciuś nie będzie wiedział, rozumiem.
oni wejdą do gry, no, to, czy których będzie większość. Oni wejdą do gry, spojrzą, że nie latają tak jak na cinematiku, o który Blizzard obiecał, i oni będą mieli w dupie, czy tam trzeba coś robić, czy nie.
Okej, okej.
Polatają chwilę i się zarażą. Dlatego Dragon Riding akurat moim zdaniem, jeżeli, to, to znaczy ogólnie to tak działa praktycznie w każdej, w każdej grze, w marketingu tak działa, że jeżeli chcesz kogoś zachęcić do czegoś, to mu pokazujesz to, co najlepsze na początku, <laughs> żeby go, żeby on to kupił, a to, że ten produkt potem nie będzie działał, to już pal licho.
Okay.
A to jest na odwrót takie, patrz, o, ten produkt nie działa od początku, ale zaufaj nam, jak poświęcisz czas, to będzie działał.
No rozumiem, rozumiem w tym sensie.
Takie, no, większość Maciusi nie będzie chciała tak do tego, tak do tego podejść, w szczególności po doświadczeniach z Blizzardem z przeszłości.
Tak, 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 tak.
Tak nie działa niestety. I to jest moim zdaniem przez, przez Blizzarda strzał w stopę, bo mechanika jest dobra, nie? Spoko, tylko że to nie powinno być niczym ograniczone. <laughs> Po prostu. Jeżeli chcą tym przyciągać ludzi, to tak jak ty byś musiał w Legionie, który był promowany artefaktami, nie? Ale nie, nie tylko, nie tylko, czy był promowany artefaktami i ich levelowaniem, to więc, więc to, że levelowanie artefaktów będzie, to to już wiadomo było, nie? Ale to tak jakbyś musiał w Legionie, zanim dostaniesz pierwszy artefakt, musiałbyś, no nie wiem, skończyć levelowanie we wszystkich lokacjach, na przykład, nie? Wiadomo, że tam i tak dalej musiałeś zrobić jeden krótki chain questów, który był fajny, ale no wciąż, to nie, wciąż nie był aż taki poziom jak w tym Dragon Ridingu, nie?
No nie, no ale widzisz, to jest różnica. No właśnie i tutaj dobrze, że w ogóle, że wspomniałeś o, o legionowym systemie artefaktów, bo moim zdaniem to był taki feature, który tak mnie jarał i ja na przykład do dzisiaj czasem mam ochotę sobie wrócić jakąś klasą, w sensie, którą nie grałem i sobie właśnie rozegrać chociaż ten wątek artefaktowy, zobaczyć, jakie są te questy i tak dalej, bo to do dzisiaj na przykład jest ciekawe, tak? No sam fakt, że mogłeś już legendarnego Ashbringera zdobyć i tak dalej i, i dowiedzieć, i mieć te questy i potem, wiesz, Class Order Hall i tak, to w ogóle no...
No tak. Class ordery. Class Order Hall to jest jedna z tych mechanik, które moim zdaniem powinny przechodzić z dodatku na dodatek. To, że oni to porzucili w Legionie, to jest chyba największa głupota. Bo gdyby Class Ordery były obecne w B F A, gdyby Class Ordery były obecne w Shadowlandsach, oj, stary, to byłoby tyle kontentu, tyle możliwości historii do opowiadania, ale oni zrezygnowali z tego na rzecz czego? I to jest złe pytanie. Co zastąpiło Class Ordery? Co zastąpiło artefakty? W B F A zastąpił to Azeryt.
Covenanty.
W Azer-, w B F A był to Azeryt i War Kampania. Porażka totalna. W Shadowlandsach to były Covenanty i e, Skiberniki.
A czy oni w, on w Battle for Azeroth, pamiętaj, że ten, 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 ten gear azeritowy, no to miał trochę być takim odpowiednikiem tych, wiesz, to tak.
No mówię. No i to właśnie jest to, że zastąpili coś fajnego czymś słabym. Natomiast w Dragonflight główną mechaniką, która jest teraz reklamowana jako taki jeden z głównych feature'ów dla ludzi takich maciusiów, którzy wracają do gry, to jest właśnie Dragonflighting.
A się już się piłeś tych Maciusiów. Bo ja ci powiem na przykład, że uważam, że teraz ten prepatch właściwy, co wyszedł z Dracthyrami, to on jest fajny. Stary, to naprawdę jest fajnie.
I już Dracthyr Main, tak? Dracthyr Main?
Nie, Dracthyr main nie wiem, na razie nie, na razie nie, nie wiem. W ogóle to jest pierwszy dodatek, w którym nie mam maina gotowego na prepatch. Nie wiem, czym będę grał, totalnie.
O, oho!
A zawsze tak wiedziałem już dużo wcześniej, teraz nie wiem, tak po prostu...
Wiesz, polecam ci Paladyna Retri na P V E. Nie da się tego zepsuć. Masz cztery przyciski, które klikasz i klikasz.
Oj, to się teraz mylisz, teraz po wprowadzeniu nowych talentów to każda postać wymaga klikania większej ilości, nawet B M Hunter.
Znaczy nie, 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 to, to bo, bo są, są drzewka talentów takie optymalne i są drzewka talentów dla ciebie. Tobie ułożymy taki, że tam wiesz, będziesz miał trzy przyciski, jak będziesz miał problemy, to większość to będą aury jakieś. <laughs> Takie.
Nie, no niestety, no dzisiaj, dzisiaj już tak dobrze nie ma w WoWie. No to jest, to jest...
Tam chyba wydaje mi się, że on nawet miał takie, takie utility w talentach, że po prostu nie miał nic, tylko szybko biegał.
A czy to jest kolejny fajny feature, że, że, feature, że ja, możesz zepsuć sobie postać, w sensie możesz zepsuć sobie builda. Znaczy, możesz zrobić to źle.
Znaczy, w tym wypadku u ciebie to będzie ratunek. Wyobraźcie sobie gildię Spirala. Spiral, który jedyne co robi na dungeonie czy rajdzie, to ma taką aurę, która pozwala mu szybciej unikać zagrożenia. Szybciej biega na przykład. I nie może bić, ale on tylko szybko biega, że w tym momencie trafienie go staje się niemalże niemożliwe przez jakiekolwiek mechaniki. Niby nie zadaje obrażeń, ale też nie potrzebuje heala.
<laughs> To nie jest, to nie jest zabawne. To mi się w ogóle nie podobało. Ja tylko chciałem powiedzieć tyle, że yy, mimo wszystko myślę, że jeżeli ktoś lubi WoWa, a ma wątpliwości, myślę, że warto, żeby chociaż kupił sobie abonament na sześćdziesiąt dni i bazowy dodatek, bo myślę, że pierwsze chociaż dwa, dwa miesiące będą Wydaje mi się, że będą ciekawe, nawet bardzo. Także i sam prepatch powoduje, że ja się bawię dobrze, można szybko wylewelować alty przez te inwazje, które są yy, tych elementali. Można szybko się wygirować, bo lecą takie specjalne tokeny, za które kupuje się gear account bound, który jest. Także jest to bardzo sympatyczny sposób, żeby być z WoWem up to speed, nie robiąc starego kontentu i, i przygotować się właśnie na, na sam dodatek. I tutaj rzadko kiedy namawiam ludzi do wydawania pieniędzy na cokolwiek, na jakąkolwiek grę, ale tu myślę, że mogę bezpiecznie powiedzieć, że jeżeli komuś nie szkoda kwoty na grę, no bo zobaczcie, zwykle jak macie ciekawą grę triple A, płacicie dwieście czterdzieści dziewięć złotych, czasem nawet trzysta trzydzieści, bo teraz ceny poszły w górę i macie to na, nie wiem, kilkanaście, kilkadziesiąt godzin. A tutaj kupując bazową grę i abonament, no macie tak co najmniej dwa trzy miesiące sensownego grania i dobrej zabawy. Tak myślę.
I gwarancję, że w pewnym momencie Blizzard, jak to Blizzard, po prostu nasra wam na twarz.
Nawet
Więc to, to są same plusy.
może tak być. Może <laughs> tak być. Ale może też być tak, że naprawdę ten dodatek się fajnie rozwinie i na przykład wrócimy do tej rozmowy, nie wiem, za pół roku, nie? Na przykład gdzieś tam usiądziemy sobie w maju na majówce i powiem sobie, no, Spiral, powiem ci, no nie spodziewałem się, powiesz mi tak. Nie, nie myślałem, że to tak fajnie się tutaj nam ułoży, nie? Że jednak Blizzard dał radę. Zrobił coś.
Kto wie, może tak będzie i wtedy będę bardzo zadowolony, bo WoW odżyje, wszyscy będą zadowoleni, wszyscy będą szczęśliwi i tym optymistycznym akcentem możemy się pożegnać, bo jedzonko moje K F C niebawem do mnie przyjedzie.
Czekaj, zamówiłeś już?
Tak, już dawno.
No to tylko, to ja tylko chciałem powiedzieć, K F C, to mogła być twoja reklama, yy, więc za- zachęcam różnych potencjalnych sponsorów yy, żywieniowych, żeby się odezwali. My umiemy w jedzenie i, i będziemy umieli je dobrze zjeść.
Umiem, umiem otwierać usta.
Umiem otwierać usta i zamykać je w tempie odpowiednim do przeżuwania, także jak coś zachęcamy, odezywajcie się na priv. A my wam w takim razie dziękujemy i piszcie w komentarzach, czy gracie w Dragonflighta, czy, czy jednak przerzuciliście się na inne M M O, może w ogóle WoW już dla was nie ten. Dajcie znać, ja jestem bardzo ciekaw yy, dyskusji, która może się wywiązać. No i cóż, może z niektórymi z was do zobaczenia na Dragon Isles. Tak mistycznie zakończę, jak i ono. See you at the Dragon Isles, friend. Yy, to ja mówię ten, yy, cześć, yy, łapka w górę, sub i komentarz. Pulchny niedźwiedziu, możesz się ładnie pożegnać.
Papa.
Ładnie, postaraj się, napisać coś miłego.
Jestem głodny, papa.
<sighs> Pa!